Oddzielili cię, syneczku, od snów, Co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy, w żółte ściegi pożóg, Wyszywali wisielcami, drzew płynące morze. Wyuczyli Cię, syneczku, ziemi Twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał szelaznymi łzami. Odchowali Cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasne synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut, zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Dziękuję.